Karol III niebawem umrze? Logan Smith przewidział śmierć królowej I, a teraz mówi o zgonie Karola III. Po śmierci królowej Elzbiety II tron objal jej syn Karol. Oficjalna koronacja zaplanowana jest jednak na maj tego roku. Choć brytyjskie media zajmują się teraz głównie doniesieniami na temat tego, jak będzie wyglądać uroczystość i kto się na niej pojawi. Sen z powiek fanom monarchii spędza jednak pewna szokująca przepowiednia, która przekazał ponoć sam Nostradamus, który zobaczył bardzo krótkie panowanie następcy Elżbiety I. Myślano jednak, że chodzi o co najwyżej abdykację. Jednak okazuje się, że nie tylko w słowach Nostradamusa niektórzy szukają szybkiego panowania króla Karola I. Mrozaca krew przepowiednia miał się podzielić tajemniczy współczesny wizjoner, znany w brytyjskich mediach jako Logan Smith. Wywołał on ogromna sensację, gdy przed śmiercią królowej podał przypuszczalna datę jej zgonu, co faktycznie się sprawdziło. Niestety, w tej samej przepowiedni Logan Smith przewidział także datę śmierci króla Karola I. Profeta twierdzi, że nowy król Wielkiej Brytanii umrze 28 marca 2026 roku. Jak się okazało, jego szokujący wpis zniknął z Twittera, co tylko spowodowało kolejne teorie spiskowe na ten temat. Oczywiście rodzina królewska jest przygotowana i na taka ewentualność. Już zostało bowiem ustalone, że tron po Karolu III przejmie książę William wraz ze swoją żoną, księżna Kate. Ci od czasu śmierci królowej Elżbiety II są pieczołowicie przygotowywani do pełnienia królewskich obowiązków. Po nich tron obejmą ich dzieci, Charles, Charlotte i Louis.